Sebastian, a jeszcze się ciebie zapytam, bo jest bardzo taka głośna sprawa w mediach właśnie związana z muzyką i z pewną wytwórnią, Kayax dokładnie. Oni mają ostatnio bardzo mocny konflikt z Julią Wieniawą i tam chodzi po prostu o to, o zerwanie umowy przedwczesne przez Julię, o wydanie singla przez Julię, nie w wytwórni Kayax. Jak według, jak ty na to wszystko patrzysz jako właśnie profesjonalny muzyk?
Wydaje mi się, że jestem chyba ostatnią osobą, która powinna się wypowiadać na ten temat, ponieważ nie, nie znam faktów. Eee, nie chcę być jednym z tych, którzy na podstawie kilku szczątkowych informacji w internecie coś wnioskują. Niech oni sobie to rozwiążą między sobą. Wydaje mi się, że jakieś takie wypuszczanie tego w, w media nie ma zasadniczo sensu, ponieważ jest szkodliwe dla obu stron. Myślę, że w tym przypadku po prostu, wiesz, jakby jeżeli jest konflikt prawny, to niech, niech rozsądzi sąd, jeżeli będzie trzeba, albo niech się dogadają po prostu. A to, jakie tam były powody i czy kto ma rację w ogóle, wiesz. Ja wiem, że ludzie lubią notorycznie wręcz przyznawać komuś rację albo komuś ją odejmować. I to jest, wydaje mi się, duży problem naszych czasów. Po prostu bardzo łatwo i szybko wyciągamy wnioski i bardzo łatwo i szybko oceniamy. Za szybko. Więc jeżeli jest problem, to niech sobie go jak dorośli ludzie rozwiążą. A nie tam, wiesz, jakieś cyrki w internecie. Ja sam wiem o tym, że to jest cyrki w internecie. Ja już... Ja wiem, co znaczy cyrk w internecie i naprawdę nie zamierzam go reaktywować.